Siemanko. Zrobiłem taki konkurs. Kto najwięcej uzbiera pozdro, będzie aktywny w komentarzach, w łapkach w górę, w subskrypcjach, w wyświetleniach, ten dostanie pozdro i kto nazbiera 10 pozdro, będzie moim ulubionym fanem. Więc warto, warto i ten, to jest jeszcze co do moich fanów, pozdrawiam fanów moich, pozdro, pozdro. Myślę, że też mnie pozdrawiacie. W komentarzu napiszę, że pozdro. Więc co mówić, kto oglądał ten filmik tym Ditto, byliśmy tak, bo mieliśmy już iść do domu z kolegami moimi, Kacprem i z Oliwierem. Powiedziałem im, że przyjdziemy się potem koło kościoła, Pokestopa, gdzie mieliśmy odpalonego przedtem lura. No i <clears throat> właśnie tam zespił się Tentakula. Nie ta druga ewolucja, tylko ta pierwsza. No i tam go złapaliśmy jeszcze Sela, potem Ratatę tam połapaliśmy Pidgeje. I z jednego Pidgeya, wiecie, co wypadło. Ditto, kto oglądał. Oglądajcie wszystkie odcinki, bo wszystkie odcinki są ciekawe i fajne do oglądania. Więc widzimy się w następnym odcinku, jakiegoś, na pewno jeszcze jakiegoś nagram i to nie jednego, a nie nawet 10, tylko jeszcze więcej. Więc para, pa, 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 byrby.